Cześć, witajcie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj będzie trochę mrocznie, ponieważ do rozpakowania mam Dark Magic Boxa od Magical Suitcase. Jest to box październikowy i coś czuję, że to będzie jeden z moich ulubionych boxów, ponieważ ten box poświęcony jest śmierciożercom, a jak powszechnie wiadomo, ja bardzo lubię śmierciożerców, a zwłaszcza Bellatrix, więc mam nadzieję, że będzie tutaj coś związanego nie tylko z Voldemortem, ale też Bellatrix. Zresztą wiecie co, może nie będą zapeszać, ponieważ gdy rozpakowywałam, pamiętam kiedyś Funko Popy, to też tak liczyłam ciągle na Bellatrix i koniec końców jej nie było, więc może lepiej nie będę się nastawiać na nic konkretnego. Jestem ciekawa, co znajduje się w tym boksie, więc żeby już nie przedłużać, przyznam, że jestem mega podekscytowana tym boksem, zwłaszcza że już na dzień dobry wita mnie mroczny znak w liście od Magical Suitcase. Witajcie śmierciożercy! 13 lat, już 13 lat minęło, odkąd widzieliśmy się po raz ostatni. A jednak odpowiedzieliście na moje wezwanie, jakby to było wczoraj, a więc nadal jednoczy nas mroczny znak, lecz czy naprawdę jednoczy? Co to za pytanie? Oczywiście, że jednoczy nas mroczny znak. Halo, o co tutaj chodzi? Więc tak, mamy tutaj rozpiskę oczywiście, co znajdziemy w boksie, ale ja nie chcę wiedzieć, co znajdziemy w boksie, ponieważ sama będę chciała to odkryć. A na końcu taka notka, że ten zestaw jest podstawowym wyposażeniem każdego śmierciożercy bądź akolity Grindelwalda. To znaczy, że będą to jakieś rzeczy związane z fantastycznymi zwierzętami. Dziękuję Ci za przybycie. Mroczne znaki wykonujemy w sali po lewej. Dla oczekujących mamy do zaoferowania październikowy box z duchami, Wizarding box z ilustrowaną czarą ognia, a w niej powrót mistrza. Nie wiem, o co chodzi z tym powrotem mistrza. Oraz przedpremierowe kalendarze adwentowe w dwóch wersjach. Droższy zawiera licencjonowany kalendarz w kalendarzu. I o co chodzi z licencjonowanym kalendarzem w kalendarzu? Nie no, w każdym razie to jest miłe, że na hasła, które tutaj są podane, można kupić sobie właśnie albo ten kalendarz, albo resztę boksów. I to jest takie miłe, wiecie, kupujemy sobie boks i dostajemy zniżki na kolejne boksy, więc bardzo fajna sprawa. Jeżeli chodzi o ten papier zielony, muszę Wam go pokazać, ponieważ on naprawdę robi niesamowity klimat, tak jak to ciemne pudełko, więc klimacik mamy zrobiony, taki bardzo śmierciożerczy. Zaczynamy sobie od zaklęć, zaklęcia niewybaczalne, czyli Avada Kedavra. Jak mniemam, Crucio do usranej śmierci, moje ulubione zaklęcie, czyli okej, jest, mamy to, Cruciatus. No i Imperius, trzy zaklęcia niewybaczalne, opisy tych zaklęć, bardzo fajny dodatek, robiący klimat temu boksowi. Herbata czysta krew, zielona herbata z czystka, płatków kokosa, kwiatów hibiskusa i suszonych owoców aronii. I ja będę musiała to powąchać, ponieważ jestem maniaczką zielonej herbaty, teraz będę miała zieloną herbatę o nazwie Czysta Krew. Czy może być lepiej? Naprawdę, serio, w domu mam same zielone herbaty. Nie, czekajcie, mam jedną czarną dla gości, tych, co lubią czarną herbatę z jakichś względów.
Bardzo ładnie pachnie. Kocham zieloną herbatę. Zielona herbata, czysta krew, po prostu w to nie wierzę. Tutaj będzie jakiś eliksir. O wow! Eliksir rozpaczy. Jak to jest pięknie zapieczętowane, zobaczcie. To jest po prostu przegenialne. To taki fantastyczny klimat mi tutaj zaraz zrobi. Skąd się wzięła Bellatrix? <laughs> Wow! Ej, super wygląda ten eliksir. Właśnie, jak już mówiłam, będę chciała sobie zorganizować taki kącik potterowy do otwierania takich boksów, więc na pewno się przyda. Kolejną rzeczą jest kolejny eliksir, jak mniemam, jad akromantuli. I tutaj mamy jakąś karteczkę. Naturalny olejek do włosów i ciała, goździkowy, z organicznych nasion migdałów, winogron i rzepaku. Myślę, że to mi się przyda, zwłaszcza że mam problemy z moimi włosami. Cały czas staram się znaleźć coś idealnego do ich pielęgnacji. Ciekawa jestem, jak to pachnie. Żebym tylko nie wylała, bo wiecie co, może nie będę tego otwierać, ponieważ znając moje szczęście, zaraz będę cała w jadzie akromantuli, a myślę, żebyśmy tego nie chcieli. Kolejny flakonik i znowu zielony. Ej, jakie to jest urocze! <laughs> Serio, to jest w ogóle niesamowite, że ja zachwycałam się takimi flakonikami w kształcie czaszki, ale to naprawdę świetnie wygląda. I tutaj też mamy jakąś karteczkę przypiętą, która powie nam dokładnie, co to jest, pewnie też jakiś olejek. Ej, naprawdę super, bardzo podoba mi się ten box póki co. Jest to naturalny olejek do masażu twarzy. Można również wykorzystać do masażu mrocznego znaku. Zapach czekolady i wanilii z organicznych nasion migdałów, winogron i rzepaku. Dobra, temu to ja muszę się przywąchać. <laughs> Nie wiem, czy tak można mówić, ale halo, jak to się otwiera? Zgadnijcie, kto właśnie oblał się tym olejkiem, gdy go rozpakowywał. Ale nic nie szkodzi, ponieważ rzeczywiście pachnie czekoladą oraz wanilią, a to są bardzo ładne zapachy. Mam więc nadzieję, że nie zaszkodzi mi ten olejek. Chodzi mi o twarz, ponieważ moja cera jest bardzo skomplikowana i nie wszystkie produkty lubi, a chciałabym, żeby polubiła ten produkt, ponieważ naprawdę pięknie pachnie. Umbridge, świeczka. Myślę Umbridge, od razu słyszę to całe To jest takie, wiecie, taka... No to się kojarzy z tą różową landryną. Doceniam ją jako czarny charakter. Uważam, że J.K. Rowling stworzyła świetny czarny charakter i z jednej strony ją kocham, ale z drugiej strony nienawidzę, sami wiecie za co. Poza tym, no halo, śmierciożerca w różu to w ogóle nie pasuje, nie? <laughs> Dobra, mamy świeczkę Umbridge'ową, to też mamy jakąś świeczkę i to jest świeczka Hand of Glory. Okej, i to ma... Okej, ten zapach... Wiecie co? Nie potrafię określić tego zapachu za bardzo.
Dziwny. Dodam, że świeczka jest czarna, więc taka bardzo klimatyczna. Będę musiała dać to komuś do powąchania, żeby <laughs> określił mi ten zapach, ponieważ nie mam pojęcia, co to jest. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Tutaj mamy... Czekajcie, nie, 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 nie. Hand of Glory. Dobra, tu pewnie będzie informacja. Świeca ręka Glory świeci tylko temu, kto ją trzyma i mrocznie pachnie. Okej, to tyle, co wiem na temat tej <laughs> świeczki, nic więcej. Tutaj mamy kolejną buteleczkę i tutaj jest krew wrogów. Też tak zapieczętowana i też robi bardzo fajny klimat. Naprawdę świetna sprawa. Tutaj mamy pocztówkę Kisses from Azkaban, serio. <laughs> Kto chciałby otrzymać takie buziaki z Azkabanu, ręka w górę, bo tak jak kocham śmierciożerców i tak dalej, to jeżeli chodzi o dementorów, nie chciałabym dostać takiego pocałunku z Azkabanu. To będzie spoko. Już mam jeden taki kociołek i piję z niego czasami różne rzeczy, właśnie taki potterowy. Tylko mam kociołek Hogsmeade, chyba tak mi się wydaje, a tutaj mam Polyjuice. Bardzo, nie no, ja generalnie rzecz biorąc uwielbiam te kociołki, uwielbiam z nich pić, więc w sumie cieszę się, że do mojej kolekcji, która składa się z jednego kociołka, dołączył kociołek numer 2, ale to nie wszystko, ponieważ słuchajcie, w tym boksie jest jeszcze kilka rzeczy. Zacznę od czegoś schowanego tutaj. Okej. Mrocznie się zapowiada. Czarny papier. O! A, okej. <laughs> To jest taka lustrzana maska śmierciożercy chyba? Tak mi się wydaje i to będzie chyba moja ulubiona rzecz w tym boksie, chociaż powiem Wam szczerze, że ten boks tak niesamowicie mi się podoba, że generalnie rzecz biorąc, co wyciągam jakąś rzecz, to po prostu jedno wielkie wow. I ta maska to jest po prostu tak kapitalna sprawa. Ej, no naprawdę, uwielbiam, uwielbiam tą maskę. Super, czekajcie, czy ja ją mogę gdzieś tutaj postawić, żeby robiła mi jakiś klimat? Może tutaj ją damy. Jakoś będzie wyglądać? Czekajcie, podsunę ją sobie tutaj. Fajnie, ej, naprawdę fajnie. A, Wądek i Grindelwald. To też by się przydało do robienia jakiegoś klimatu. W poprzednim boksie był Snape, tylko ten Snape nie był oprawiony. A w tym boksie mamy taki oprawiony rysunek i to też jest bardzo fajny, od razu do powieszenia na ścianie. Może właśnie tylko ja nie wiem, w jakim klimacie ten mój kącik zrobić, takim śmierciożerczym czy takim potterowym, bo zastanawiam się, czy te śmierciożercze rzeczy będą pasować do tych potterowych rzeczy. Tutaj mamy rytuał wskrzeszenia, ale tego to może nie będę Wam teraz czytać, ponieważ to jest tylko dla wtajemniczonych. <laughs> Też bardzo fajna sprawa. Teczka, z której wyskoczy zaraz na mnie jakaś, nie wiem, nagini. Ciekawe, czy by się tutaj zmieściła.
A tu informacja o młodym Woldku. Wychowanek tam Tom Marvolo Riddle. Informacja o wychowanku sierocińca Wolves w Londynie. Opis oraz opinia. Dzieci często zgłaszały, że Tom okrada ich z ważnych dla nich przedmiotów, jedynych pamiątek rodzinnych, jakie miały, i ukrywa je w swoim pokoju. No nie będę Wam teraz tutaj tego całego czytać, ale to też jest bardzo fajna sprawa, tak mi się wydaje. Sobie potem poczytam o młodym Voldemorcie i jak tam sobie radził w sierocińcu. Ponieważ tutaj chciałabym skupić się jeszcze na tych rzeczach, które mamy w boksie. Zostały trzy rzeczy. Zacznę od podstawek Dniami Śmierci. Tu insygnia śmierci. Tutaj mamy właśnie mroczny znak, takie podstawki pod... Zmieściło się. Ledwo, ale zmieściło się. Takie fajne drewniane podstawki. Dalej. Śmierciożercza Avada Kedavra torba. I ja już wiem, komu chyba tę torbę sprezentuję, ponieważ część rzeczy na pewno sobie zostawię, a torbę oddam, <laughs> ponieważ wiem, komu taka torba się przyda i kto też uwielbia śmierciożerców, więc Avada Kedavra torba, ups, przepraszam, miało być dzień dobry. <laughs> Taki tam śmierciożerczy żarcik. I ostatnią rzeczą jest... Czy to jest ręcznik? Gdyby ktoś nie wiedział, tak właśnie wygląda ręcznik. Czy to jest jakiś taki mały obrazek tego, jak ten ręcznik wygląda w całości, żeby... Bo wiecie, ja się z nim nie mieszczę. <laughs> Ale tutaj mamy co w ogóle napisane, bo nie wiem, Harry Potter, okej. Harry Potter i insygnia śmierci. Okej, o dobra, mam tutaj. Tak wygląda mniej więcej ten ręcznik, taki znaczek właśnie, to znaczy, wiecie, Harry Potter i insygnia śmierci, tylko w wydaniu ręcznikowym, takim plażowym. I wiecie co? To wszystko, co było w tym boksie. I ja jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem. Bardzo mocno ten boks mi się spodobał, więc czekam na kolejne boksy z Magical Suitcase. Jestem bardzo ciekawa tego boksa halloweenowego. Jestem też ciekawa kalendarza adwentowego. Myślę, że w tym roku rozpakuję sobie kalendarz adwentowy właśnie z Magical Suitcase, gdy tylko się pojawi. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Dajcie znać, co w ogóle sądzicie o tym boksie, co Wam się w nim spodobało tak najbardziej, bo ja nie mam pojęcia. Autentycznie, praktycznie no wszystko mi się tutaj podoba. I ten ręcznik, i ta maska chyba najbardziej, to lustro takie maskowe, bo to jest chyba maska, prawda? Czekajcie, muszę sprawdzić. Czysta krew. Maska śmierciożercy, załóż na ścianę i używaj z dumą. Czekajcie, te opisy są fajne. Pocztówka z Azkabanu. Rodzina tęskni lub nie. Chcesz wysłać pozdrowienia <laughs> członku zakonu. Mamy okazjonalną pocztówkę specjalnie na tą okoliczność, to znaczy pozdrowienia członkom zakonu. Przepraszam, ponieważ nie rozczytałam się tutaj. Print Gellert Voldemort wiadomo, czaszka Grindelwalda, olejek do twarzy z czystych ekologicznych składników, sekret urody Windy Rossier. Okej. Zaklęcia niewybaczalne, kubek też mamy, uważ eliksir na tyle dobry, by przejąć kontrolę nad życiem innego czarodzieja, zdobądź władzę. I to jest właśnie coś, do czego powinno się <laughs> używać takich kubków. Czysta krew, no herbata, którą można zaparzyć, jeśli eliksir wielosokowy nie wyjdzie. I dobra, nie będę tego dalej czytać, ale wiecie co, jestem naprawdę mega, mega mocno zadowolona z tego boksa, więc strzelam na siebie focha za to, że rozpakowałam go dopiero teraz i bardzo dziękuję Wam za zobaczenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!
'Cause I don't wanna wait no.